Cześć! Uwielbienie do przyjaznych, ciepłych wnętrz mamy w naturze. Zwykło się mówić, że ciepły dom to szczęśliwy dom. Dlatego w tym odcinku poznacie korzyści płynące z ocieplenia waszego domu. Zapraszam do oglądania. Pierwsza taka korzyść to zmniejszenie kosztów ogrzewania. Nieocieplony dom typu kostka, liczący sobie około 120 m2, mający starą stolarkę okienną i drzwiową, ogrzewany za pomocą kotła węglowego, może generować koszty ogrzewania na poziomie 6,5 tysiąca złotych i zużywać około 8,5 tony węgla. Jeżeli budynek zostałby poddany gruntownej termomodernizacji, to roczny koszt mógłby zmaleć nawet do 2000 złotych. Jeżeli mamy wymienione okna, drzwi, ocieplane poddasze, to samo ocieplenie ścian odpowiednim styropianem czy wełną może zmniejszyć koszt ogrzewania nawet o 30%. W dodatku taki ocieplony dom nie nagrzewa się w lecie, a zimą daje wysoki komfort cieplny, zużywając przy tym mniej energii. Estetyka elewacji. Ocieplenie domu to nie tylko korzyści finansowe, ale również estetyka. Bo jeśli w przemyślany sposób zaprojektujemy naszą elewację, wkomponujemy w otoczenie, dopasowując do bryły budynku, to możemy całkowicie odmienić wygląd naszego domu. Tym bardziej, że nowoczesne tynki cienkowarstwowe dają nam nieograniczoną ilość kolorów do wyboru. Ochrona murów przed rozwojem pleśni. Prawidłowo wykonane ocieplenie, połączone z poprawną wentylacją pomieszczeń, to dla nas poprawa domowego mikroklimatu, czyli dom, w którym panuje odpowiednia wilgotność i temperatura powietrza. Tym bardziej, że w nieocieplonym budynku prędzej czy później może pojawić się zawilgocenie i zagrzybienie, zarówno ścian, jak i elementów konstrukcyjnych. Taka sytuacja jest niebezpieczna nie tylko ze względu na nośność konstrukcji budynku, ale również ze względu na nasze zdrowie, bo grzyby i pleśnie negatywnie oddziałują na układ oddechowy, nerwowy, a także na właściwą pracę nerek i kondycję skóry. Optymalna i najzdrowsza wilgotność powietrza, w której czujemy się najlepiej, to od 40 do 60%. I taki właśnie przedział gwarantuje fachowo wykonane ocieplenie domu. Wyższa wartość rynkowa nieruchomości. Ocieplenie domu nie tylko o kilkadziesiąt procent zmniejsza koszt ogrzewania, ale również o kilkanaście procent podnosi wartość rynkową naszego domu nawet po kilkunastu latach od ocieplenia. Lepsza izolacja od hałasu.
Ocieplenie domu to nie tylko ciepło, ale również błoga cisza. Ze względu na swoje parametry najlepszą izolacyjność akustyczną zapewnia wełna mineralna. Dzielimy ją na dwa rodzaje: szklaną i skalną. Specjaliści podkreślają, że w kontekście pochłaniania dźwięków oba rodzaje sprawdzą się tak samo dobrze. Przedłużenie żywotności elewacji. Właściwie wykonane prace ociepleniowe to zwiększenie odporności budynku na niekorzystne czynniki zewnętrzne. Niestraszny będzie mu wiatr, deszcz, mróz, promienie UV. Jednocześnie warto pamiętać o właściwej konserwacji wykończeń elewacyjnych, aby ocieplenie domu bezpiecznie przetrwało kolejne dekady. Zmniejszenie emisji zanieczyszczeń wypuszczanych do środowiska. Odpowiednio wykonana termomodernizacja budynku jest w stanie o 69% zmniejszyć zapotrzebowanie budynku na energię. A co za tym idzie? Ograniczyć smog. Więc jeżeli chcemy żyć bardziej eko, to warto pokusić się o profesjonalne ocieplenie domu. Jak widzicie, korzyści z ocieplenia domu jest dużo. I co najważniejsze, mamy coraz większą świadomość tego, jak olbrzymie znaczenie ma to dla naszych finansów, naszego zdrowia, a nawet środowiska. A dla Was jakie korzyści ma ocieplenie domu? Śmiało piszcie w komentarzu. A jeżeli lubicie czytać, to w opisie macie link do pełnego artykułu na ten temat. Subskrybujcie kanał, bo widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!